Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, jako że wyjeżdżam na dwa tygodnie i teraz będzie troszkę mniejsza aktywność na kanale, to w dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jak widzicie, jest to piękny e, skin o wartości pięćdziesiąt złotych. Jeśli chcecie go wygrać, standardowo film musicie obejrzeć do końca, zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz użyć kodu Esteban na case dropie. No i widzowie, pamiętajcie, że cały czas trwa konkurs na koskę. Dopiero coś się w sumie zaczął, bo y, dwa dni temu, ale tak oficjalnie zacznie się pewnie pierwszego, mm, pierwszego y, września, ale już normalnie możecie sobie wpłacać z moim kodem. Każde dwa złote wpłacone z moim kodzikiem równa się jeden ticket na koskę. Macie wszystko opisane w filmie. Yy, macie link do yy, tego opisu, do tego, do tego filmu w opisie i tam macie wszystko wytłumaczone w shortcie. dwa złote, jeden ticket z moim oczywiście kodem, a dostajecie pięć procent do wpłaty, także nie dość, że możecie wygrać coś na stronce skiny sobie wypłacić, to jeszcze wtedy bierzecie udział w konkursie na koskę z moim kodzikiem, a ja w dzisiejszym odcinku mam tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. No i widzowie, za niedługo kończy się event, bo został tylko i wyłącznie jeden dzień, dlatego ja sobie tutaj odpalę pirackie karty i wrzucimy sobie za sześć koła jeden i za sześć koła drugi. No i mamy tutaj jakieś itemki na upgrader, no i zostawimy sobie resztę. Zobaczmy, jak wygląda ranking. E, tutaj ktoś ma dwieście czterdzieści siedem tysięcy, dwieście czterdzieści sześć tysięcy, e, żetonów, no i zgarnia sobie Gucika. Naprawdę fajne, fajne itemki do zgarnięcia. Ciekawe, czy jest jakiś widz. Możecie mi napisać, e, czy jest ktoś z Was tutaj w tej topce i czy dostaje jakiegoś skina. Bardzo mnie to w sumie ciekawi. A ja już nie przedłużam, bo bardzo długi wstęp, dlatego przechodzimy do otwierania skrzyneczek. Liczę na jakiś fajny proficik. No i zacznijmy sobie dzisiaj od skrzyneczki Neonowa Gwiazda za osiem dyszek. Otworzę od razu takie skrzyneczki trzy, dwieście czterdzieści złotych. Wydajemy. No i zobaczmy, co się uda trafić. Okej. dwieście siedemdziesiąt dwa. Fajnie, fajnie. Bo jest w StatTraku Aquamarynka. Dlatego mnie to bardzo cieszy. Bardzo mnie to cieszy, bo jest proficik. Lecimy sobie dalej. Otwieramy. Jest skrzyneczka plusk, plusk. Od razu obok nowej gwiazdy. No to jak jest obok, to też liczyłbym na profit, tak? sto czterdzieści trzy złote wydajemy. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Oj, no tutaj zdecydowanie gorzej. No chyba że będą jakieś StatTraki Factory New. No niestety nie, dziewięćdziesiąt jeden Ziko. Ale otwórzmy sobie jeszcze cztery, czemu by nie. Najdroższy itemek tysiąc sto złotych w tej skrzynce. No fajnie było, jakby takowy poleciał, ale niestety, no nie no. Plusk, plusk niestety nie oddaje. Chociaż tutaj ten Fire Elemental troszkę oddał, ale i tak niestety jesteśmy w plecy. Dobra, przejdźmy sobie tutaj na dół. Mamy zakręconą skrzyneczkę.
dwa i pół tysiąca już otworzeń tej skrzynki. Mamy naprawdę fajne tutaj itemki. W sumie rzadko tą skrzynkę otwieram. E, no to otwórzmy sobie trzy takie skrzyneczki, no i zobaczymy, co będzie tutaj. Jest średnio, na pewno jest średnio, bo widzę, że słaby stan tej M cztery. Tak jest, czterdzieści dwa ziko tylko, a my wydajemy sto dziesięć. No może dlatego tak rzadko ją <laughs> otwieram. No ale dobra, jeszcze trzy. I no nie, no chyba, chyba już wiem, dlaczego tą skrzynkę tak rzadko otwieram, bo jest tragiczna. Przynajmniej dla mnie, no nie oddała w ogóle. Otwieramy sobie dalej. Rusz i masz nóż. No ja też bym chciał ruszyć i dostać nożyk. No tutaj w ogóle jakie my mamy skiny. Jakie mamy naprawdę kozackie skiny. No ale to jest skrzynka taka zdecydowanie na małym procencie. sześćdziesiąt siedem złotych za jedną. Dobra, trzy. Dwie stówki wydajemy. Proszę, tylko nie trzy kałaszki. I będzie chyba w miarę git. Okej, nie ma ani jednego kałacha Uncharted, ale czy ona się zwróci? No właśnie, i to jest też najgorsze, że lecą niby te itemki, ale one są w słabym stanie. Dobra, to jeszcze trzy sobie pozwolę otworzyć. Zostanie mi dziewięćdziesiąt złotych na koncie. No właśnie, no właśnie tego się bałem, że niby wiecie, ten kałaszek najgorszy, a te See You Latery też jakoś no nie oddały. Dobra, przejdźmy sobie na upgrader, dziewięćdziesiąt trzy złote mamy i wrzućmy sobie to wszystko. E, ile tutaj mamy pieniążków? Ile tutaj mamy? Mamy czterdzieści siedem ziko, wrzućmy sobie to na razy pięć. No i widzę, że to niestety nie doleci. Byłaby lewa góra, lewa góra by nawet była. Dobra, mamy kolejne tutaj itemki. sto złotych, znowu razy pięć sobie dajmy i znowu dajmy lewą górę i to może wejść. Kręć się, kręć się, kręć się, let's go, let's go. Pierwszy upgrade na razy pięć siada, czterysta pięćdziesiąt osiem złotych parakord, to jest bardzo dobra informacja. Zaznaczamy sobie kolejne cztery itemki. No i mamy sto dziesięć złotych i dajmy sobie tym razem prawo dół i upgrade'ujemy. I to też może wejść. Let's go! Let's go, widzowie! Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Kolejny upgrade siada. No i w tym momencie jestem na naprawdę ogromnym proficie. To zaryzykujmy. Weźmy sobie pięćset dwadzieścia złotych na razy dwa, na takie oto maki, rękawiczki. sześćdziesiąt procent szans, lewa strona, upgrade'uję. I to też siedzi! I to też siedzi, widzowie. No, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ja tak naprawdę mógłbym już ten filmik skończyć, bo zobaczcie, jaki jest profit. tysiąc osiemset złotych w E Q. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ale zaryzykujmy jeszcze. Jeszcze ryzykujmy. Dajmy prawą stronę na Masterpiece'a. I mogłem jednak nie dawać tej prawej strony. Kurde, kurde, kurde. No mogłem to zostawić. Jestem strasznie pazerny. Dobra. Uff. Uff, uff, uff. Dobrze, że ten flip siadł za sześćset dwadzieścia złotych. No bo gdyby to nie siadło, byłaby tragedia, ale mamy tysiąc pięćset. Jest profit, ale jako że to jest odcinek, widzowie, w którym do wygrania macie skina za pięć dych, to ryzykujemy i walimy profit. Walimy większy profit. Daję lewo dół, proszę.
Nie wierzę, nie wierzę. No nie, no tak się nie robi, tak się nie robi. Dobra, ostatni upgrade w tym odcinku. Albo siądzie, albo nie. Już byłem na takim fajnym proficie. Survival Knife, Fate. czterdzieści trzy procent szans. Czekajcie, bo ja mam dziewięćdziesiąt trzy złote? No właśnie, no właśnie. Tu mi coś nie pasowało, tu mi coś nie pasowało. trzydzieści dziewięć procent szans. Nic nie zmieniam, upgrade'uję. Proszę. Proszę, hamuj, hamuj, hamuj. Nie wierzę. Nie wierzę, że to się stało, widzowie. Nie wierzę. Nie róbcie tego w domu, nie grajcie tak jak ja pazernie. Bo mógłbym już mieć sześćset profitu i wyjść z klasą, a teraz wychodzę z niczym. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.